Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie LEGO Marvel Super Heroes ulicami Nowego Jorku. O, ludziska, dobra, dzisiaj bierzemy się za lagi? Nie chcę lagów, nie chcę. Dzisiaj ludziska, wow. <laughs> Dzisiaj kolejna misja, słuchajcie, fabularna na trybie swobodnej gry. Jest to misja Czas Czerwonej Czachy, swobodna gra. No niech będzie chociażby ten Star-Lord. Zobaczymy, jakie w ogóle postacie się nam przydadzą w tej misji. O kurde, słuchajcie, szybko to idzie nawet. Znaczy to trzeba się zmotywować w sumie do tej gry.
Standing over 1,400 feet tall and weighing 365,000 tons, the Empire State Building was built in 1930 and remained one of New York City's most recognizable landmarks ever since.
Ale już niewiele nam zostało, już naprawdę mamy 70% gry na aktualną porę. Po tej misji będzie pewnie 73 albo 2. Ale obstawiałbym chyba na bardziej 73%. Pomijamy. A i znów muszę wszystko włączać. No, Star-Lord i Lucky. No, ciekawe. Cholera, nie chcę kodu. Ciekawe połączenie, powiem wam. Muszę te wszystkie dodatki powłączać. O tym zawsze zapominam, jak zaczynam odcinek. Tu jest coś metalowego na początku. Ale to chyba jednak było tak... Tak, to chyba było ogólnie w zadaniu takim chyba zwykłym. Znaczy się w sensie na trybie, ale tylko... Czemu ja tego nie mogę? No nie mogę. Wydawałoby się, żebym mógł. No nic. Chodźmy więc, słuchajcie. Tylko teraz tak. Przyda nam się jednak... Coś, co się stanie niewidzialnym na chwilę, czyli czarna wdowa. Chodźmy nią. Aha, tu jest w ogóle... Aha, bo to ten pajączek. Dobra, tylko ten pajączek. No i na górę. Możemy się zmienić w co chcemy. Chyba. Nie chyba, tylko na pewno. A, dobra. To jednak myślałem po prostu, że to jest metalowe tak celowo, ale to jednak nie, to... Znaczy celowo. Co ja mówię? W sensie takim, że to metalowe na dole... Nie metalowe, po pierwsze z tego, z złota było na dole, by to zniszczyć, ale jednak okazuje się, że nie. Luki potrafił latać? On potrafił taką... Nie, nie potrafił. To lipa. Weźmy coś innego, na przykład Venoma, sobie obkrążymy to. Tu się przyda, ktoś tu się przyda, tu się przyda, założę się Iceman. Bo widzę wodę. Także Icemana sobie wybieramy. Nie, tak, tak to zamroź.
No i teraz to trzeba rozmrozić, no. Jak żeby inaczej. No to niech będzie cyklop chociażby. Tu będzie już druga puszka. W ogóle nie wiem, gdzie będzie Stan Lee w tej misji. A to by się nam przydało bardzo. No i to chyba wszystko stąd. Znaczy wszystko, jeżeli chodzi o puszki i tak dalej. No, to już nic. Cholera, jak się te drzwi otwierało? Już naprawdę nie pamiętam tutaj. Muszę to wszystko porozwalać, muszę sobie poprzypominać. Dawno, dawno nie było tych... Aha, tu nie, jest jednak. Dobra, jest trzeci pajączek i puszka kolejna. Tylko pytanie, ty nie potrafisz latać. Ale ty potrafisz, srebrny surfer, no. W sumie nie wiedziałem, że my go mamy tutaj. No bo zapomniałem po prostu. No możemy sobie troszeczkę pozwiedzać, popatrzeć, jak to wygląda tutaj. Tego nie zniszczymy. Tutaj nic. Serio? No a więc chodźmy na chwilę. Wróćmy się w ogóle. Chociaż nie, weźmy Star-Lorda. I ja bym chciał to zniszczyć. Mogę? Nie mogę. Dobrze, w sumie... Ups. Aha, ja zacząłem latać. <laughs> A to nie było celowe. Weźmy sobie Iron tego chociażby. I teraz czekajcie, jak to trzeba było cholera zrobić tutaj? Bo tu widzę coś srebrnego, co jest w środku. A w ogóle są to monetki. Jezu, ja nie pamiętam, jak to trzeba było zrobić tutaj. I tu jest niby wejście na górę. Tak, tak. Dobra, to trzeba będzie to zniszczyć pewnie. No właśnie. Jak tu się wszyscy... To jest nawet bez znaczenia w sumie. Zróbmy to tak, jak powinno to być, czyli tu ułóżmy to. Może tu przeciągnijmy tą wajchę. To się otworzyło. A, bo to... Aha, czyli tak byśmy potrzebowali dwóch postaci. To nawet dobrze, że po prostu w którymś momencie już wziąłem. Znaczy, że po prostu w którymś momencie już... Jezu, nie wiem się określić, że po prostu, słuchajcie, wziąłem dwie postacie. Znaczy... Jezu, ale co tu trzeba było zrobić, żeby to się nam... To się nam nie otworzy. Co tu trzeba... No zaraz, zaraz zresztą zobaczę, pewnie jest jakaś mała... A, no właśnie. No właśnie. Już o tym naprawdę zapomniałem. Już dawno naprawdę nie grałem w te poziomy. Znaczy ogólnie ja nie gram w te poziomy tak po prostu. W sensie takim, że nie gram... Aha, no bez kitu. Ty jesteś tak tępy, naprawdę? Nie potrafisz tego obsłużyć? Niech będzie, no. Co tu trzeba będzie zrobić? L?
Czekajcie, czekaj, tak. L, jeszcze raz. Dobra. Jak to będzie trzeba ułożyć? Cholera jasna. Aha, dobra. Od tej strony płynie źródło energii. No i także jeszcze raz. I to tyle. I po co ja się wracałem? No i mamy przejście dalej. Mamy przejście dalej, możemy sobie już tam kontynuować tą naszą podróż. No oczywiście pomijamy. O Jezu. Tak, to jest ten poziom. Wybaczcie za zacięcie, przez chwilę myślałem, że gra jest za głośna, ale wszystko jest git. Wszystko jest git. O, widzę w ogóle... O, Stan Lee. Miło. Nice. Odblokujemy sobie już Stana Lee od razu. No i pięknie, wszystko ślicznie. On zieje tym. Zieje, dobrze, git. 1 na 5. Zieje ogniem. No i mi się to myli. To oni nie zieją ogniem, tylko strzelają ogniem. Znaczy strzelają promieniem ognia, a nie zieją ogniem. Boże. 2 na 5. Git. Git, wszystko ładnie idzie. On jest czerwony. No i zabiliśmy go ładnie. O Boże, Boże, Boże. No, mamy tutaj kilka tych strzałek jeszcze. Jest tu jedna kolejna, 3 na 5. Gdzie będzie czwarta? No tu będzie coś dla Tora. I tutaj coś się płonie. Tu się płonie puszka, ale to będzie dalej, dobra. To będzie dalej. Coś dla Tora widzę. Że weźmy sobie Tora. Znaczy Tora, no nie tylko Tora, no wiadomo, to inne też postacie też potrafią coś naładować i to znacznie szybciej, bo Torem trzeba się jeszcze tak naładować. Dobra, L. Co mi to dało? No, puszeczkę mi to dało, git, ślicznie, nice, nice, nice. 3 na 5, dobra. Ale tu jeszcze coś jest, no właśnie. Z wrogów jeszcze pełno. Ej, Stanley tu jest. Czemu tu jesteś, Stanley? <laughs> On się schował przed... <laughs> Jezu, tego się nie spodziewałem teraz, tak typowo, nie? Jezu, ale ile ich tu jest? Zobaczcie sami. A, była ludzka pochodnia. Kurde. Nie potrafię się skupić i wybrać sobie właśnie ludzkiej pochodnie. Ogólnie nie potrafię czasami skupić. W ogóle, znaczy dobra, teraz się nie potrafię skupić, bo jest późna godzina, naprawdę jest późna godzina, ludzie, jest 3:00 w nocy. To jest już kolejna taka noc, w której ja nie prześpię, tak mi się wydaje. Bo, no właśnie, nie ma takiego powodu, dlaczego bym miał nie przesypiać nocy, po prostu tak nie mogę spać. O, że to jest ten nudny element z tym układaniem tego szajstwa. Nie, to nie ma być tak. To ma wskazywać... Ej, co jest? Nie mogę tego skierować tam. No to dobra. To skierujmy na dół i ten promień skierujmy w tamtą stronę. No ile się da.
Nie da się. A nie da się, da się, bo to miało być tak. Dobra, Boże święty, ja mylę sobie wiele rzeczy. Ale to właśnie z tego względu, że jest ludzie trzecia w nocy. Jest po trzeciej. Kurde, nie pamiętam wzorka, jaki tu był. Boże, nie patrzę się na ekran, jaki jestem głupi. Jezu. Aha, kwadrat, bo jestem... Dobra, jest tutaj nawet <laughs> zaznaczone. Dobra, jest ludziska trzecia w nocy. Ja nie śpię, bo nie mogę. Nie śpię, bo nie mogę. Nie jestem... To w sumie nie świadczy o tym, że jestem no life'em. Aha, tego nie obrócę, co? To trzeba będzie to obrócić. To się pod kątem obraca. I to. Nie chodzi o to, że jestem no life'em, że po prostu teraz sobie nagrywam. Ale jednak stwierdziłem, że skoro nie mogę i tak spać, to jednak... Aha, ja nie wiem w ogóle, po co ja to robiłem w sumie. Że ja mogę od razu tutaj sobie przelecieć tam na górę i mieć to po prostu z głowy. Jezu, jakie jestem tępy. Aha, czekajcie, tu L trzeba naciskać, dobra. Przedłużyłem tylko ten odcinek. Znaczy, no... Aha, dobra, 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 wróć, wróć, wróć. Czekaj, lataj tutaj spokojnie. A teraz tak, pytanie moje brzmi. Czy ja wyląduję tu? Na tym? Czy to mnie spali ten ogień? Nie, nie spali. A to git. Tak, przedłużyłem ten odcinek i to w cholerę tak dosyć poważnie. Bo niepotrzebnie w ogóle tutaj się za to biorę, skoro ja mogę sobie po prostu przejść dalej. Zabili mnie w ogóle. Jakim cudem? A bo to są... Jezu! Ten pieprzony promień jakiś, który mnie... Wiecie co, zrobię to inaczej. Przelecę sobie po prostu. Nie powinno mnie trafić. Tutaj w ogóle się powinna przydać tam czarna wdowa. Aj, Jezu, nie ogarniam. Ja powinienem naprawdę wyspać się w końcu. Jeżeli tak cały czas... O Boże, o, nie wiedziałem kompletnie, gdzie ona jest. <clears throat> O, ale dobra. Moje pytanie brzmi. <clears throat> Gdzie będzie piąty ten posążek złoty? No nie wiem też, po co to zrobiłem, ale nieważne, kij z tym. Może ja tu przedłużam cholernie.
Ja to mogłem sobie iść na skróty, a jakoś to przedłużam cały czas. No Luki, dawaj, popisz się swoją... Czy Luki to jest hokej, hokej, hokej. Kij z tym, jak on się nazywa. Znaczy pisaliście mi tam, jak się wymawia jego imię. Ale za cholerę niestety nie pamiętam, hehe. <laughs> No Spiderman niech będzie. Przelecimy sobie tutaj nad wrogami ładnie. Jeżeli pominę, cholera, jeżeli pominąłem ten złoty posążek, to będę się bardzo, bardzo, bardzo zły. Ile mamy złotych puszek? 6, dobra. Albo, Jezu, ja już nawet nie ogarniam, słuchajcie, czy już te posągi zniszczyłem. O Jezu, ile się wrogów zebrało. Ja już nawet nie ogarniam, czy ja te posągi, słuchajcie, zniszczyłem, bo jestem naprawdę teraz trochę w takim <laughs> słabym stanie. Także się nie zdenerwujcie na mnie za to, że ja po prostu teraz nie ogarniam tak do końca, co ja tutaj robię w ogóle. Mamy już 7 puszek. Kolejny wskaźnik, no wskazuje tam na górę. <coughs> Dobra, jeżeli ja nie zdobyłem tego posążku, to zrobię to za sekundę. Znaczy za sekundę. Jeżeli nie zdobyłem tego posążku, ludzie, to... No właśnie, to co? No to to, że po prostu zdobędę... To po prostu jeżeli, że tak powiem... Aha, to się przyda Iron Man. Boże święty, spieprzać mi stąd. Hokej, znaczy hokej. Jezu, czemu mi się ciągle hokej? Skąd mi się hokej bierze? Teraz hokej, przed chwilą był Luki. Luki zamiast hokeja, teraz hokej zamiast Star-Lorda. To się przyda Iron Man. Znaczy nie tylko Iron Man, ale ja sobie wezmę Ironmana. Bo tak, bo lubię. No to byli ci pieprzeni... Aha! A, dobra, dlatego ja ich nie mogłem zniszczyć niczym, bo oni mają złote zbroje i po prostu te złote zbroje trzeba będzie troszeczkę podpalić, tak? Nie. No dobra, walić to. Idziemy na górę. Pominiemy.
But you are all merely numbskulls.
I tutaj widzę tylko jedną strzałkę. Ile mam puszek? 8. Ja się założę, że ja pominąłem ten posąg. No co jest? Czemu się nie mogę ruszyć? Halo? Dobra, dziękuję, mogę się ruszyć. Ja się założę, że ja pominąłem ten posąg. Ups, to nie miało wyglądać w taki sposób. Broń Boże. Broń Boże, nie miało wyglądać w taki sposób. Halo, halo. Dziękuję. Co tu jest? Pewnie było jakieś przejście dla...
Skąd? No stąd. <laughs> Nieważne. Dobra, poczekajcie, zrobię cięcie, w ogóle zaraz sprawdzę, czy ja nie pominąłem tego posągu na nagraniu i zaraz do was wrócę. Tak, ludzie, tak, oszczędźcie mi komentarzy typu jaki jestem tępy, pominąłem jeden złoty posążek, tak, nie musicie mi tego pisać, wiem, że jestem idiotą. Ludzie, ja sobie z tego zdaję sprawę, ale jest po trzeciej w nocy i naprawdę nie ogarniam. Stanali już sobie uwolniliśmy, ale zrobimy też drugi raz, a tak z grzeczności po prostu, żeby mu było fajnie. W ogóle tak musiałem wyjść z poziomu, nie robiłem go na nowo. Po prostu wyszedłem z poziomu, wziąłem zapisz i wyjdź. Po prostu w momencie, kiedy zapisywałem poziom, to już miałem wszystkie te rzeczy podblokowywane, typu, że 9 już tych puszek zdobyłem, a nie 10, że Stanali odblokowaliśmy. Bo ostatni, cholera jasna. Mogę tędy już przelecieć? Nie mogę, czyli muszę chyba to włączyć jednak. No, niech się szybko tam przesunie, niby, że to już zrobiłem. Bo ostatni, słuchajcie, ostatni ten posążek złoty. Już możesz puścić, Iron Man. Przelecę? Przelecę. Ostatni... O cholera. Ostatni ten posążek złoty znajduje się tutaj. Naprawdę dziwię się. Coś tak myślałem, ale no... Pominąłem. Nieważne. 10. puszka, także już możemy powrócić do Nowego Jorku już na stałe. Możemy zapisać grę i wyjść. Tak, trochę to pomieszałem tutaj, ale nieważne. Mamy prawdziwego wyznawcę. To sobie może pominąć. Puszki. I 10. puszka już bez tego liczenia raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tylko jedna puszka, czyli ta 10, której nie zdobyłem. Komiks odblokowany, miło, nice. Stanley w opałach tutaj mamy, też oczywiście jest odblokowany.
Why is it that everywhere I go, some super shenanigans ever fall behind?
No jednego złotego klocka mi tylko naliczy za mini zestaw, za mini zestawy.
Excelsior.
Możemy powrócić do Nowego Jorku, sprawdzić, ile mamy procent gry przy okazji. I to będzie na tyle w tym odcinku. No dosyć krótki ten odcinek, nie powiem, że nie. A chyba z 16 minut wyszło, albo coś około tego, albo 17. Ile? O, tylko 71%. A to się zdziwiłem, myślałem, że to podskoczy mi gdzieś tak o 2-3%, ale nie, dobra, nieważne. No w każdym razie, dobra ludziska, to było już na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i cześć, trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.